Witajcie w czwartek, dwudziestego ósmego kwietnia, Sao Paulo. Dzień trzeci i ostatni. Eee, słuchajcie, próbujemy jeszcze znaleźć bank, który by wypłacał pieniążki bez prowizji. I na razie takiego nie znaleźliśmy. Wszędzie chcą wziąć za każdą wypłatę albo dwadzieścia, albo dwadzieścia cztery reale. Kupa szmalu, naprawdę. Słyszeliśmy, że Bradesco niby wypłaca bez, ale próbowaliśmy i też chciał yy, dwadzieścia. Próbujemy, nie wiem, próbujemy jeszcze raz. No chcę dwudziestaka, ale teraz posiedziałem trochę w necie i znalazłem na jakiejś stronce, że jedyny bank Itaú nie pobiera prowizji. Sprawdziłem na mapie, kurczę, wszystko jest w centrum, także musielibyśmy się chyba wrócić do centrum, wypłacić i działamy dalej. To dzisiaj w naszym planie punkt pierwszy, Park Ibirapuera. Mamy tam jeszcze kilkaset metrów. Przejdziemy się troszeczkę też innymi dzielnicami tutaj Sao Paulo, ale mijamy bardzo ładny budynek. Słuchajcie, przejdę na drugą stronę, żeby wam zrobić zdjęcie. Katedral Metropolitana Ortodoksa. O, po drodze do parku zauważyliśmy siedzibę banku Itaú. No i sprawdzimy teraz, ale zobaczcie. O, moloch. Sao Paulo to jest po prostu moloch. No ale zobaczymy, czy informacje podane w necie są prawdziwe.
No niestety, okazało się, że yy, nie można wypłacić z międzynarodowej karty. W ogóle, w ogóle nie czyta, pokazuje, że error. Zapytaliśmy się pani, która mówiła po angielsku. Niestety, zaproponowała nam Radesko, z którego już wyciągaliśmy, ale no niestety pobiera dwadzieścia, dwadzieścia reali. Zresztą nawet słyszeliśmy już, nie? Że, że tutaj w Brazylii jest właśnie problem z Revolutem i nie wszędzie, nie wszędzie wypłacicie pieniążki z każdego, z każdego bankomatu. Także przygotujcie się na, na extra charge. dwadzieścia. Niestety.
No dobra, ale jak mogła wypłacić dwa tysiące, to okej, ale nie kurde
O, doszliśmy. Park Ibirapuera. Ponoć największy i najładniejszy park w Sao Paulo. A, tu widzicie, zobaczcie, też coś, jakieś budowle związane z Niemeyerem. Możliwe, że to są nawet jego projekty. Taki modernizm? No, chyba tak. Nie wiemy, co to za budowla. Nie można wchodzić do środka. Ale robię, robię przebitkę. Tak, to są projekty Niemeyera. Także możemy je znaleźć w całej Brazylii. Idziemy dalej. No, jeżeli jesteście zainteresowani kulturą, sztuką, to to miejsce jest dla Was. Ten budynek, do którego tu nie weszliśmy, to jest teatr muzyczny. Tutaj się odbywają y, głównie y, muzykale. I w tamtą stronę znajdziecie y, Muzeum Sztuki, Muzeum Sztuki Nowoczesnej, a w tamtą stronę jest Muzeum Afro-Brazylijskie. To jest muzeum etnograficzne pokazujące historię i kulturę czarnej Brazylii.
Jako że nam Muzeum Futbolu już wystarczy, <laughs> to nie będziemy wchodzić do tych muzeów. Wy jak tu je przy-, przyjedziecie i jesteście zainteresowani, proszę bardzo. My sobie zobaczymy, jak to wygląda z zewnątrz. Słuchajcie, nie ma paru minut, żeby nie przelatywał tutaj jakiś śmigłowiec. I ciekawostka. Sao Paulo jest miastem, gdzie odbywa się najwięcej komercyjnych lotów śmigłowcami na, śmie- na świecie. Zobaczcie, do tych wszystkich muzeów w tym parku można sobie było kiedyś przejść pod taką estakadą, która niestety jest teraz zamknięta. Nie widzę, żeby tu był jakiś remont, ale po prostu no, się chyba już trochę sypie ze starości. Ten budynek w kształcie spodka to jest planetarium. Także no nie tylko muzea, ale różne insze rzeczy. No, São Paulo nie jest położone gdzieś tam nad wybrzeżem albo nad, nawet nad jakąś dużą rzeką, więc to jest taki, taki ichni Central Park. Tu można odsapnąć troszeczkę. Chcieliśmy się napić wody kokosowej, ale słuchajcie, dziewięć reali. Kurde, bardzo dużo. Tak nam się wydawało po Paragwaju, że jak przyjedziemy tutaj, to te ceny owoców będą bardzo niskie. Słuchajcie, no to jest olbrzymi producent przecież owoców, ale tak nie jest. No poszliśmy na targowisko. Yy, wczoraj byliśmy na targowisku, tak? Czy przed, przed, przedwczoraj byliśmy na targowisku. I nie jest tak kolorowo. Yy, daję wam przykład. Mango. Yy, Tutaj najtaniej jak znaleźliśmy to były trzy mango za dziesięć złotych.
Mniej więcej.
Gdzie pamiętamy, jak w Gwatemali za pięć złotych kupowaliśmy sześć. I to była taka standardowa cena. No zobaczymy, jak będzie dalej na północy. Ale na razie tak cenowo to jest tak, tak, tak sobie. Weszliśmy teraz tutaj restauracyjki, zobaczyć ceny. Powiem wam, strasznie drogo. Strasznie. Piwo za szesnaście zyla, a soki owocowe od, y, za trzysetkę, tak?
trzysta mililitrów.
Nie, za czterysta mililitrów nawet za dwie dychy. Nieźle. Nasza rada, wybieracie się tutaj gdzieś do parku, weźcie wałówkę z sobą. E, tak porównując, tutaj w Brazylii jest tak po europejsku, czyli są bardzo duże różnice pomiędzy cenami na przykład w sklepie, a w knajpach czy w takich miejscach. W sklepie tutaj browara możecie kupić za trzy cztery złote, a to samo piwko w knajpie poniżej dychy no chyba nie znajdziecie. Yy, zupełnie inaczej było w Argentynie, yy, gdzie w restauracji nawet w centrum miasta mogliście kupić już piwo dziesięć, dwadzieścia procent może drożej jak, jak w sklepie.
Że miasto męczy.
A jesień w Brazylii. No dzisiaj chyba przebiło trzy dychy. Dobra, już wyszliśmy z parku. Wracamy pomalutku na nasze śmieci. Coś zjemy. No i dzisiaj logistyka. Musimy znaleźć jakąś miejscówkę w Rio. Jeszcze nie wiemy, ile tam zostaniemy. Także dzisiaj musimy to wszystko do wieczorka już sobie ogarnąć. Jak ogarniemy, to myślę basenik i finito. Pożegnamy się z Sao Paulo. Trzy dni dla e, kogoś niemuzealnego mi się wydaje, że w tym mieście wystarczy.
Zdecydowanie.
Aż nadto. To jest za duży moloch, żeby siedzieć dłużej.
Męcz. Molochy męcz. Dobra, jesteśmy już w naszej ulubionej knajpce. Tak wygląda tutaj obiadek za dwadzieścia jeden. Czyli zestaw obowiązkowy, wybieracie sobie mięsko z ryżem i z fasolą. To jest taki zestaw. I dodatkowo możecie sobie wybrać albo sałatkę, albo frytki. Yy, to kosztuje dokładnie dwadzieścia jeden reali, czyli no dziewiętnaście złotych. Naprawdę bardzo proste. Tak tutaj się je, takie, takie, takie proste rzeczy, podobnie jak gdzieś tam, yy, gdzieś tam w Kolumbii, w, w Ekwadorze. Tylko powiem wam, że yy, lepiej to jest zrobione, dużo lepiej smakuje, naprawdę. A że można zjeść też, też tutaj w normalnej cenie.
Tylko sałatkę się dostaje.
Tak, a sałatka, no, sałatka jest taka troszeczkę, <laughs> tak, tak to wygląda, tak się dostaje. No, zrób to sam. No co, smacznego. I widzimy się chyba dzisiaj?
Z basenu jeszcze.
Albo dzisiaj, a jak nie, to, to jutro.
Z basenu.
Na razie.